Naukabeatbox.pl. Jak tylko się zbierzecie, to zaczynamy. Ja w międzyczasie zrobię jakiś krótki beatbox, żeby wam pokazać mniej więcej, o co kaman. Zapraszam wszystkich do środka, chodźcie tutaj. Jeśli się nie mieścicie, możecie tutaj stanąć. A wy proszę wstańcie sobie, zostawcie te torby na krzesłach, bo to nam nie będzie teraz potrzebne, ok? Zaczynamy za chwilę zajęcia. Ok. Opa, pa. Zimno, nie? Dobra, zaraz się trochę rozgrzejemy. Dobra, jeśli ktoś chce jeszcze tutaj, to zapraszam, bo na pewno damy radę się pomieścić. Okej. Żeby dalej nie zwlekać, cześć, ja jestem Patryk, TikTak Matela i właśnie zajmuję się beatboxem od 12 lat i właśnie chcę was nauczyć trzech podstawowych dźwięków w beatboxie, ok? Więc teraz zrobimy najpierw krótką rozgrzewkę wokalną. Będzie to polegało na tym, żeby rozruszać tutaj nasze rzeczy, w których za chwilę coś się będzie działo. Później zrobimy rozgrzewkę oddechową, a później nauczymy się stopę, werbel i hi-hat. Ok, więc teraz tak, najpierw podnieście ręce do góry. O, dobra, wielki wdech. I wychylamy się wszyscy w prawo. I w prawo, każdy ma w inną stronę, ale... Dobra, super. Do góry, wdech. I rozciągamy mięśnie międzyżebrowe w lewo. Na wydechu. Dobra, wracamy, doskonale. Fantastyczna koordynacja. Możemy trochę poruszać barkami, możemy troszkę poruszać głową też. To są bardzo ważne ćwiczenia, dlatego że dajemy naszemu organizmowi znać, że za chwilę coś się będzie działo.
Ok, tutaj pod spodem, pod mięśniami, które sterują naszą szyją, jest na przykład krtań, są struny głosowe i tak dalej. I od ciepła tych mięśni ocieplają się również nasze właśnie narządy mowy, więc właśnie dobrze sobie przed wszelkim mówieniem, czy to beatbox na scenie, czy to przedstawienie szkolne, czy to matura ustna, czy to wystąpienie, prezentacja w szkole, czy prezentacja w firmie później. Przy wszystkich tych rzeczach używamy głosu i bardzo ważne jest, żeby ten głos brzmiał donośnie i porządnie, a nie, że nie wiadomo, co tak naprawdę mówisz. Ok? Jeszcze postawa. Stańmy prosto, nogi, balans równo między nogami, a nie jakoś tak, tylko po prostu równo na nogach i wyobraźcie sobie taką wirtualną nitkę, która prowadzi od czubka waszej głowy aż do sufitu, ok? Pociągnijcie teraz za tą nitkę. Dobra, dobra. I wyciągnijcie ciało prosto do góry. Fantastycznie. W ten sposób poprawia się postawa, trochę się wypina klatka, trochę się wciąga brzuch. Wszystko jest tak jakby lepiej ustawione. Ok, to jest pozycja taka naturalna, w której możemy sobie swobodnie stać i na przykład mówić albo beatboxować, ok? Dobra, zaczynamy od rozgrzewki ust. Zrobimy to poprzez parskanie jak koń, ok? Fantastycznie.
Się oplujesz. Wy się oplujecie.
Jakby ktoś miał wątpliwości, że takie coś działa, to zaraz wam pokażę dźwięki beatboxowe, które używają tego parskania jak koń. Patrzcie na to. Ok? Takie rzeczy będziemy zaraz robić. Dobrze jest, więc teraz tak. Możemy sobie parskać jak koń lub troszkę bardziej ciaśniej zaciskając usta. Taki live, to jest normalny dźwięk. Robimy go ustami, zaznaczam, ok?
Weź się, to mnie to
Dobra, i teraz pod spodem dodajemy głos, czyli mówimy uuu. Jakbyśmy naśladowali... Tak jakbyśmy naśladowali na przykład Formułę 1 czy jakieś motorówki. Dobra, super! Jest dobrze, fantastycznie. <laughs> Teraz tak, dodajemy pod spodem, językiem mówimy du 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 du, żeby przerywać tą naszą linię. Robi tak. Czyli trzy rzeczy naraz. Po prostu bąk. Druga sprawa, głos, czyli i język mówiący du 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 du, czyli Brzmi to nieźle, szczególnie na mikrofonie, ale właśnie spróbujcie tego bez mikrofonu w tej chwili, ok?
Będę się wystarczyło.
Dobrze, dobrze, fantastycznie.
Nie, dawaj.
Okej, dobra, dobra. Ekipa tam.
Ja nie.
Ekipa tam. Jak tam wam idzie? Robicie du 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 du?
Dobrze. Ona nie umie.
Dobrze. Myślę, że nie ma w tym żadnego wstydu, że ktoś nie umie, bo no ja się tym zajmuję 12 lat i myślę, że dojście do tego to nie jest takie znowu i hop siup, ale z drugiej strony myślę, że parę miesięcy ćwiczeń i da się nauczyć beatboxu na przyzwoitym poziomie.
Ja umiem. Ja?
Także każdy z was jest to w stanie zrobić, a w dodatku nie potrzeba do tego żadnych pieniędzy, bo instrumenty nosimy ze sobą codziennie i cały czas, a czas na ćwiczenia to może być czas oczekiwania na przystanku autobusowym albo zmywania naczyń w tym czasie, ok? Więc ogólnie niczego do tego nie potrzeba. Dobra, zrobimy parę ćwiczeń oddechowych. Połóżcie jedną dłoń na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. I teraz robimy potężny wdech, ok? Mocny wdech. No, róbcie, róbcie, mocny wdech.
Ada, robisz? Nie robisz.
Dobra, widzę, że wiele osób bardzo robi mocny wdech, podnosząc tą górną rękę, czyli w ten sposób bierzemy wdech tylko do części piersiowej naszych płuc, czyli do samej górnej części.
Co?
To jest 10% pojemności naszych płuc. Tak naprawdę, jeśli chcemy mówić mocno z przepony dosadnie i donośnie, to powinniśmy brać wdech do przepony, tak żeby przepona się obniżała. To jest taki mięsień, który steruje naszymi płucami. Płuca wtedy powiększają swoją powierzchnię, a trzewia idą do przodu, czyli to, co mamy tutaj.
Czyli brzuch rośnie.
Dlatego brzuch rośnie, dokładnie. W ten sposób, ok? A ta ręka się nie rusza. Spróbujcie sobie jeszcze raz. I spinając lekko mięśnie brzucha. To jest tak jak tłok. Jak w strzykawce, czy jak w miechu kowalskim. Po prostu wyciskamy z siebie powietrze. Później robimy to mięśniami brzucha. Dobra. To jest przy okazji oddech używany bardzo często w bardzo wielu dziedzinach związanych z ciałem, czyli na przykład w jodze, w medytacji, w sztukach walki, w tańcu, we wszystkich sztukach wokalnych. Więc oddech przeponowy jest bardzo ważny, jeśli zamierzacie mówić. Nawet wasi nauczyciele też pewnie na jakichś tam studiach nauczycielskich mieli emisję głosu i to jest bardzo ważna sprawa. Żeby po prostu mówić do ludzi. A mówimy codziennie przez większość dnia. Przynajmniej ja. <laughs> Okej, więc teraz zrobimy ten... Jeśli ktoś ma tak ręce założone, to To może trochę przeszkadzać, no nie? Tak samo jak jest pozycja taka, że się siedzi z nogą założoną na nogę, wtedy brzuch się ściska. Dlatego my w tej chwili stoimy, mamy tą pozycję taką neutralną, żeby właśnie nasza przepona miała tutaj obszar ruchu. Ok? Zrobimy teraz proste ćwiczenie na rozluźnienie i na dotlenienie naszego organizmu, zarówno ciała, jak i umysłu. Ok? Więc teraz tak. Bierzemy wdech przeponowy na raz, dwa, trzy, cztery. Przez 4 jednostki czasu będzie to trwało, sekundy nazwijmy to. Później przez 4 sekundy pauza i przez 6 sekund wydech. Ok? Uwaga. Pauza. Wydech. 6. I koniec. Takie ćwiczenie. Zróbcie to sobie 10 razy w domu. Zobaczycie, jak od razu, jak na przykład stoję, jadę sobie samochodem, zatrzymuję się, bo właśnie mam czerwone światło i ktoś się przede mnie wcisnął. Nic nie mogę z tym zrobić, tylko sobie trochę parę razy głęboko odetchnąć i to od razu jest taki relaksujący motyw. Wy macie klasówkę, odpowiedź, maturę, cokolwiek. Spokojnie ten 3-4 razy jest od razu spokojniej i przez to macie lepsze wyniki, bo wiadomo, że stres napina fizycznie i oczywiście też tłumi psychicznie. Możesz umieć cokolwiek, ale jak stres się włącza, to czasami zapominasz 3/4 tego. Dobra, lecimy dalej. Rozgrzaliśmy tutaj sobie, parskając nasze usta i teraz rozgrzewamy r język na łuku dziąsłowym, czyli mówiąc r, ok? Dobra, super wam idzie. Teraz tak, zaczniemy od niskiego. Zaczniemy od niskiego. I idziemy do góry. I w dół. Jeszcze raz. Pełen wdech piękny, przeponą. I teraz. Dobra, super. Okej, więc jak już mamy trochę rozgrzany głos i trochę rozgrzane tutaj nasze artykulatory, czyli wszystkie te mięśnie, które ruszają nasze głoski, które tworzą zdania, które tworzą całą naszą komunikację i te same mięśnie są używane przy beatboxie. Teraz możemy nauczyć się podstawowych trzech dźwięków beatboxowych, czyli stopa, werbel i hi-hat. Stopa to jest dźwięk taki perkusji poruszanej stopą, czyli mamy. Jakbyśmy chcieli kogoś przestraszyć, mówiąc bu, ale bez u, ok? Głośno. Dobrze.
Masakra.
Świetnie.
Chyba nie ma śliny, albo
Głośniej.
Cicho!
Właśnie nie, głośno.
<laughs> Cicho, bo gadają.
Głośniej, dziewczyny! Dobra, super, fantastycznie. Czy komuś się zakręciło w głowie trochę?
No pewnie.
Dobrze, super. To jest lekka hiperwentylacja, to jest wszystko, nic złego. Ci, którzy gadają, to proszę o wyjście na środek i zrobienie setu beatboxowego.
Właśnie. Bardzo właśnie. Też bym chciała usłyszeć.
Dobra, dziękuję bardzo. Więc teraz tak. Robimy drugi dźwięk, hi-hat. Ty, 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 bez y. Dobra, super. Łączymy dwa pierwsze dźwięki, mówiąc tak jakbyśmy mówili buty, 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 bez u, y. Ok? Dobra, super. Uczymy się, przepraszam, że tak lecę, zazwyczaj to trochę dłużej trwa, ale mamy tutaj bardzo skompresowaną formę, więc musimy się trochę spieszyć. Robimy teraz trzeci dźwięk, werbel. Jest to złożony z dwóch etapów dźwięk, czyli początek to jest stopa, to co już wcześniej robiliście, i druga część to jest królik, czyli głoska F. Mocny, bardzo silny wydech na głoskę F. Jakbyście chcieli zdmuchnąć świeczkę na drugim końcu pokoju, ok? Dobra, i teraz łączymy. Teraz łączymy te dwa dźwięki i mamy czyli, a później od razu. Czyli razem. Wszyscy, głośniej. Głośniej, dziewczyny. Będziecie potem wyraźniej mówić. Naprawdę. Super, dobra, okej, mamy to. Łączymy teraz te trzy dźwięki w taki prosty układ na 4/4. Stopa, hi-hat, werbel, hi-hat, czyli... I trzymajcie to, baza cały czas jest. Pum, pam, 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 pum, pam, pam, pum.
Dobra, super. Tak właśnie może to wyglądać i możecie stopniowo rozbudowywać te wasze podstawowe rytmy, robiąc na przykład, a później dwie stopy, bardzo proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pa, pam. Dwa, trzy, cztery, pam, tam, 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 pa, pam, tam. I okej, udaje się z tym motywem, powielamy hi-haty w takim razie. Robimy na przykład trzy hi-haty zamiast jednego, tak jak mieliśmy. Prawda? Bardzo prosta sprawa. I jak to nam zaczyna wychodzić, to lecimy dalej i tworzymy z tego coraz bardziej, coraz bardziej skomplikowane, połamane rytmy. Także jak będziecie się tego uczyć, do czego was serdecznie zachęcam. Ja jeszcze tutaj będę przez jakiś czas, można mi zadać parę pytań, jeśli chcecie. Czy my już powoli musimy kończyć, czy nie? Bo widzę, że jeszcze chwileczkę, tak? Dobrze, fantastycznie.
Coś jeszcze tak zrobić?
Dobra.
Może pan coś jeszcze tak?
A pewnie, że mogę, bardzo chętnie, ale chciałbym to z wami zrobić razem, ok? To może...
A my się zasłuchujemy i przestajemy robić.
Nie, właśnie w ten sposób.
No właśnie tak.
Dobra, ja odkładam mikrofon, bo to może trochę onieśmielać. Zrobimy taką rzecz trochę jak robił Bobby McFerrin w takich swoich circle songs, czyli piosenkach śpiewanych w kręgach. O, ta wspaniała sekcja robi w tym momencie tak. I sobie liczy. 4. Wy nie. Teraz wy. Super. Ta, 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 ta. Cały czas, cały czas, to samo. Ta, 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 ta. 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3.
Włącz cały czas. Tak. Dobra, super. A wy? Uwaga. Robimy tak.
A nie!
Mówimy titti, może głośno, wysoko. Trzymajcie! Okej! Fantastycznie, dziękuję wam bardzo. Jeśli chcecie dowiedzieć się trochę więcej o beatboxie, możecie zajrzeć na stronę www.naukabeatbox.pl. Ok? Naukabeatbox.pl.